Zacytuję bydgoskiego rapera i poetę Bisza. Żeby ktoś zyskał, ktoś musi stracić. Mam wrażenie, że niesamowicie wiele, mimo swojej wiktorii, stracił Oleksij Poliszczuk. Jaka czeka go przede wszystkim przyszłość? Bo Sebastian Przybysz wyśmiał wręcz pomysł stoczenia z nim albo po prostu tego rozestawienia walki o pas.
No nie, no było, znaczy nie chciałbym robić czegoś takiego mistrzowi, który tak świetnie reprezentuje siebie, nas, buduje też nasze wspólne sukcesy organizacji. Nie chciałbym go stawiać w takiej sytuacji, że wymuszamy na nim teraz pojedynek z Poliszczukiem i Sebek 2 miesiące się zastanawia, czy rywal tym razem przestrzeli wagę o 4 kg, czy może nie. No byłoby to nieprofesjonalne też z naszej strony, także to w ogóle nie wchodzi w grę i no nie będziemy czegoś takiego. Ja mam sam zagwozdkę, to nie wiem, czy wymuszać na zawodniku przejście do kategorii wyżej, czy nie wiem, oczekiwać jakiejś gwarancji, że zrobi limit kategorii koguciej. Odbędziemy tą rozmowę na spokojnie. No.